Pierwsza Księga Królewska, rozdział 22, część pierwsza.
Przez 3 lata nie było wojny między Aramejczykami a Izraelem.
Dwa razy Bóg dał królowi Achabowi zwycięstwo nad Aramejczykami w beznadziejnych, zdawałoby się, sytuacjach. Co prawda Achab nie wykonał woli Boga, zmarnował okazję, którą dostał, nie zabił króla Ben-Hadada, ale Aramejczycy stracili ochotę na atakowanie Izraela.
Lecz w trzecim roku zjechał Jehoszafat, król judzki, do króla izraelskiego.
Zwykle między Izraelem a Judą panowała wrogość. Często toczyły te państwa ze sobą wojny, ale król Jehoszafat widać chciał to zmienić. Imię Jehoszafat znaczy Jahwe jest sędzią.
To też król izraelski rzekł do swoich dworzan: Czy wiecie, że do nas należy Ramot Gileadzkie? My jednak zwlekamy z odebraniem go z ręki króla aramejskiego. Rzekł też do Jehoszafata: Czy ruszysz ze mną na wojnę pod Ramot Gileadzkie? Jehoszafat zaś odpowiedział królowi izraelskiemu: Ja zrobię tak jak ty, mój lud jak twój lud, a konie moje jak twoje konie.
Achab najwidoczniej liczył na to, że Bóg dalej będzie mu błogosławił i też uznał wizytę Jehoszafata za okazję do tego, żeby zawrzeć z nim sojusz do walki z Aramejczykami.
Jehoszafat rzekł jeszcze do króla izraelskiego: Wpierw jednak zapytaj Pana o wyrocznię.
Jehoszafat był chętny, żeby wspomóc Achaba w walce o Ramot, ale chciał się zapytać jeszcze Boga, co on o tym myśli.
Król izraelski zgromadził więc proroków w liczbie około 400 mężów i zapytał ich: Czy mam wyruszyć na wojnę pod Ramot Gileadzkie, czy też mam tego zaniechać? A oni odpowiedzieli: Wyrusz, a Pan wyda je w rękę króla.
Ci prorocy, których pytał Achab, Wyznawali kult państwowy, ten ustanowiony przez Jeroboama. Niby czczony był Bóg, który objawił się Mojżeszowi, ale nie w ten sposób, w jaki Bóg objawił Mojżeszowi, że należy go czcić.
Lecz Jehoszafat zapytał: czy nie ma tutaj jeszcze jakiegoś proroka Pana, abyśmy jego zapytali?
Jehoszafat chciał jednak zapytać jakiegoś proroka, który rzeczywiście pełni wolę Boga,
Król izraelski odpowiedział Jehoszafatowi: jest jeszcze jeden mąż, przez którego moglibyśmy zapytać się Pana, lecz ja go nienawidzę, gdyż nie zwiastuje mi nigdy nic dobrego, a tylko zło. Jest to Micheasz, syn Jimli. A Jehoszafat rzekł: niech król tak nie mówi. Wtedy król izraelski zawołał jednego z dworzan i rzekł: sprowadź tu szybko Micheasza, syna Jimli.
ponieważ Jehoszafatowi zależało na tym, żeby wysłuchać jeszcze jednego proroka, który, jak podejrzewał, czcił Boga tak, jak przepisał Mojżesz, to Achab go sprowadził.
Król izraelski zaś i Jehoszafat, król judzki, siedzieli na swoich tronach, przyodziani w szaty uroczyste na placu, naprzeciwko bramy wjazdowej do Samarii, a wszyscy prorocy prorokowali przed nimi. Jeden z nich, Sedekiasz, syn Kenaany, sporządził sobie żelazne rogi i mówił: tak mówi Pan, nimi będziesz bódł Aramejczyków, dopóki ich zupełnie nie wytępisz. Wszyscy też prorocy tak samo prorokowali, mówiąc: wyrusz do Ramot Gileadzkiego, a poszczęści ci się, i Pan wyda je w ręce króla.
Wszyscy prorocy sprowadzeni przez Achaba zapowiadali mu, że Bóg będzie mu błogosławił, chociaż Achab nie zrobił nic, aby Bóg miał mu tego błogosławieństwa udzielić.
A posłaniec, który poszedł, aby przywołać Micheasza, rzekł do niego tak: oto wszystkie wypowiedzi proroków są jednakowo pomyślne dla króla. Oby i twoje słowa były jak słowa każdego z nich. Przepowiadaj dobrze. A Micheasz odpowiedział: jako żyje Pan, że będę mówił tylko to, co mi powie Pan.
Wysłannik Achaba powiedział Micheaszowi, czego król się po nim spodziewa, a Micheasz zapowiedział, że to nie będzie miało żadnego znaczenia.
A gdy przyszedł do króla, król rzekł do niego: Micheaszu, czy mamy ruszyć przeciwko Ramot Gileadzkiemu na wojnę, czy też tego zaniechać? A on odpowiedział: Wyrusz, a poszczęści ci się, i Pan wyda je w ręce króla. Wtedy rzekł król do niego: Ileż razy mam cię zaklinać, byś mi nie mówił nic innego, jak tylko prawdę w imieniu Pana.
Micheasz powiedział to, co inni prorocy, ale najwidoczniej powiedział to w taki sposób, że od razu Achab się domyślił, że ma całkiem inne zdanie w tej sprawie.
Wtedy rzekł: Widziałem całego Izraela rozproszonego po górach, jak owce, które nie mają pasterza. Pan zaś rzekł: Ci nie mają Pana, niechaj każdy wraca do swego domu w pokoju.
Micheasz zapowiedział, że Izrael wkrótce straci króla.
Wtedy król izraelski rzekł do Jehoszafata: Czy nie mówiłem ci, że ten nie zwiastuje mi nic dobrego, a tylko złe? On zaś rzekł: Słuchaj przeto słowa pańskiego. Widziałem Pana siedzącego na swoim tronie, a cały zastęp niebieski stał przy nim, po jego prawicy i po lewicy. A Pan rzekł: Kto zwiedzie Achaba, aby wyruszył i poległ w Ramot Gileadzkim? I jeden mówił to, a drugi owo.
Bóg zapowiedział Achabowi, że umrze, że psy będą lizały jego krew tam, gdzie lizały krew Nabota, i przyszedł czas, żeby ten wyrok się wypełnił.
Wtedy wystąpił duch i stanął przed Panem i rzekł: Ja go zwiodę. A Pan rzekł do niego: W jaki sposób? A on odpowiedział: Wyjdę i stanę się duchem kłamliwym w ustach wszystkich jego proroków. Wtedy on rzekł: Tak, ty go zwiedziesz, ty to potrafisz. Idź więc i uczyń tak.
A zły duch zapowiedział, że poprzez wszystkich proroków króla Achaba przekaże mu fałszywą wiadomość. To nie byli prorocy, którzy żyli zgodnie z wolą Boga, także Achab powinien się spodziewać, że mogą go zwieść.
Otóż teraz włożył Pan ducha kłamliwego w usta tych wszystkich twoich proroków. Pan zapowiedział tobie nieszczęście.
Mimo wszystko Achab został uprzedzony, że jest zwodzony.
Wtedy przystąpił Sedekiasz, syn Kenaana, i uderzył Micheasza w policzek, mówiąc: Jak to? Więc duch Pana odszedł ode mnie, aby mówić przez ciebie? A Micheasz rzekł: Przekonasz się o tym w tym dniu, kiedy będziesz biegał z izby do izby, aby się ukryć.
No, prorocy Achaba byli oburzeni tym, co mówił Micheasz. No, Sedekiasz na pewno wyraził to, co wszyscy myśleli. Ale Micheasz zapowiedział też przyszłość Kenanowi.
Wtedy król izraelski rzekł: Zabierz Micheasza i zaprowadź go z powrotem do Amona, dowódcy miasta, i do Joasza, syna królewskiego, i powiedz im: Tak mówi król: Osadźcie go w więzieniu i żywcie go skąpo, chlebem i wodą, dopóki nie wrócę szczęśliwie.
Achab usłyszał fałsz i usłyszał też prawdę, usłyszał ostrzeżenie przed fałszem. Mógł wybrać i wybrał wiarę w kłamstwo.
Micheasz zaś rzekł: Jeżeli ty szczęśliwie powrócisz, to Pan nie mówił przeze mnie. I dodał jeszcze: Słuchajcie tego wszyscy ludzie.
Micheasz nie miał wątpliwości, że jego proroctwo się wypełni i głośno o tym mówił, żeby wszyscy słyszeli.
Śpiewać chciałbym, co czuję dziś, co w mojej duszy gra. Jak bardzo radość rozpiera mnie, na myśl, że Boga znam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Dokoła popatrz na braci swych, na dobrze znane twarze. Gdy Pan powróci, pójdziemy z Nim powietrznym korytarzem. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by Śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Gdy mija czas i za rokiem rok odchodzi w siną dal, my wiemy, każdy kolejny krok dzień chwały zbliża nam. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Wesele blisko i przyjdzie czas, gdy zasiądziemy z Panem. Więc wielka radość rozbiera nas, bo zaproszenia mamy. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch. Boża kompanio braci, podnieśmy swój głos, by wdzięcznie śpiewać Mu. O dzięki, Panie, za łaskę Twą, że mieszka w nas Twój duch.